Ja wiem, naprawdę wiem. Wielu mówi, że Jagex, czyli autorzy RuneScape Dragonwilds, niby skopiowali sobie troszeczkę Valheima albo Enshrouded i stworzyli swoją grę, ale właśnie Enshrouded, bardzo pozytywnie oceniany od dłuższego czasu, jest w sumie takim bardziej rozbudowanym Valheimem i tam jakoś nikt bólu dupy nie ma, że to jest podobne, także hej, a Valheim to zdaniem niektórych to taki inny Rust, fantastyczny. No i tutaj można się oczywiście kłócić, ile wlezie, czy te argumenty w ogóle mają sens, czy są na czymś bazowane, czy to taki pogląd, nieważne. Tak czy srak, czy gra jest dobra i nawet wzorowana na jakimś pomyśle innej gry, to decydują po prostu gracze swoimi ocenami. Z początku było tu siedemdziesiąt pięć procent pozytywnych, ale to podskoczyło do osiemdziesięciu pięciu procent, czyli no bardzo dobrze, tam powiedzmy troszeczkę źle, ale zobaczymy gdzie. Gra survival z budowaniem własnej chaty z opcją kooperacji do czterech graczy. Niestety serwery dedykowane, takie, które stoją cały czas, dopiero będą, czyli albo gramy solo, albo multi, w kooperacji, albo na zasadzie hosta serwera, ale można otworzyć sobie też tutaj ponoć grę na publiczną albo wejść do gry publicznej. Cena sto czterdzieści złotych za wczesny dostęp, to troszeczkę jest. Macie też na dole i w opisie spis treści i macie też giveawaya na Discordzie na jedną gierkę, jaką już mam, autorzy mi ją wysłali. Tak to wygląda, można sobie wpaść, ja w to raczej nie będę grać, ale kluczyk mogę wam dać i to nie jest, podkreślam, nie jest giveaway na ten tytuł, to jest tak przy okazji. Spędziłem tutaj przed filmem aż dwadzieścia cztery godziny z miejsca w dwa dni, to dużo. Niestety gra chodzi na Unreal Engine. Z jednej strony niektórzy powią, o fajnie, bardzo fajnie, ale jest miejscami po prostu strasznie przejaśniona, a skybox jak w tej grze no po prostu nie za bardzo istnieje. Czyli dół ekranu mamy na przykład na bagnach, w nocy mamy czarny, a niebo bywa wtedy białe. Mm, także ten. Mamy też tutaj tymczasowy fix związany z paleniem się C P U. Jeżeli ktoś ma bardzo duże problemy, to na stan kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, oczywiście to może być poprawione, można odpalić sobie grę w D X jedenaście, a nie dwanaście, no i podobno wtedy jest bardziej stabilnie. Wielu od razu szuka odpowiedzi, czy Valheim, czy Enshrouded, czy R S Dragonwilds. Odpowiedź jest, wydaje mi się, że naprawdę bardzo prosta już na dzień dobry. Valheim. Wielu już grało, to jest gra starsza, jeżeli nikt w to nie grał, to wydaje mi się, że warto, jest dość tanio, a także rozwijająca się, no niestety bardzo słabo, to jest wada Valheima. Enshrouded to gra tańsza w naszym regionie niż R S, to jest w ogóle śmieszne i zdecydowanie ma dużo, dużo, dużo więcej treści. R S jest droższy od Enshrouded w naszym regionie, a ma dużo mniej treści. Gdybym miał wybierać, to bez najmniejszego wątpienia wybrałbym z tych trzech tytułów Enshrouded, jest w mojej ocenie najlepszy z tych trzech. R S próbuje po prostu iść na nostalgię, jest świeży, ma troszeczkę mniejszą mechanikę, którą jest łatwiej ogarnąć, ma wielką szansę stać się wspaniałą grą, o tym będzie w podsumowaniu, ale niestety na premierę wczesnego dostępu jest taki Trochę przerżnięty kolanem na tą premierę z masą problemów, błędów, co nie znaczy, że jest grą złą. Pytanie, czym jest RuneScape, bo niektórzy mogą nie grać, nie wiedzieć, nie, nie rozumieją, dlaczego ta gra ma taki przedrostek. Otóż RuneScape to już liczący niemal dwadzieścia pięć lat tytuł M M O R P G. Ciekawe, co nam studio tworzące od ćwierć wieku, brytyjski Jagex, co nam da na taką, powiedzmy, troszeczkę zaokrągloną, okrągłą rocznicę. Dlaczego tak mówię? Bo faktycznie RuneScape jako mod czy mod pod inną nazwą wyszedł w dziewięćdziesiątym ósmym roku, jeszcze w dwudziestym wieku. Więc hej, no oczywiście to był taki tekstowy bardziej, no ale jednak zaczęło to się właśnie od um, tworzyć w formie RuneScape'a. Uniwersum to jest jednym z największych diamentów rynku gier w ogóle, bo niemal nie zmienia się od ćwierć wieku. Poważnie, z tą różnicą, że R S oddzielił się na tak zwany O S i R S trzy. Wersja O S Old School pozostała wierna starym zasadom mechaniki, takim bardzo klasycznym, bo gracze to kochali, chcieli tego, a R S trzy zaczął rozwijać się w nowe technologie. Wersje te różnią się mechanikami, częścią umiejętności, nieco też światem, oczywiście grafiką, ale dalej zaskakuje to, że obie wersje są wciąż dość żywe i wciąż mają swoje grono oddanych fanów. To, co zawsze sprawiało, że do RuneScape'a wracałem, nawet mimo to, że kiedyś straciłem naprawdę rozwinięte konto z uwagi na wprowadzenie autentykatorów, a ja miałem z nim jakiś problem, wszystko się zdupiło, no i niestety poszło się rypać, ale i tak wracałem na nowym koncie, co to powodowało od tylu, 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 tylu lat. RuneScape jako M M O R P G ma w mojej ocenie najpiękniejszy system umiejętności połączony z ekonomią, bo wszystko, co robimy, każda rzecz w grze, tej M M O, nawet popiół z ogniska jest do czegoś używalny i można go sprzedać. Wszystko, co robimy, powoduje ekspienie jakiejś umiejętności i to mniej więcej troszeczkę przeniesiono do tego, em, Dragonwilds, a jest ich niemal trzydzieści umiejętności w wersji R S trzy i nieco mniej w wersji O S R S. Co jest potrzebne do czegoś, czyli na przykład rąbiemy drewno, to jest skill, zapalasz ognisko, to też, żeby zrobić jedzenie, to też jest jakaś umiejętność, gotowanie to też skill, Mm, na przykład jedzenie służy wtedy do regeneracji w walce, tak? Wcześniej rąbiąc drewno, jak mówiłem, możesz też zrobić strzały, to jest jeszcze osobny skill, a walka z łuku to jest jeszcze osobny skill. I nawet jabłko, jakie podniosłeś z ziemi, można było sprzedać albo użyć do czegoś. Do tego fajnie zrobiony świat i masa oryginalnie ręcznie pisanych zadań. To był R S RuneScape i uznaję go do dzisiaj za M M O R P G dość wybitnego, mimo że nastawionego na grind, ale był to bardzo różnorodny, bardzo złożony, bardzo piękny grind, kiedy jak jedno ci się znudziło, to przechodziłeś na coś innego. Wracając do, do tej wersji Dragonwilds. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku studio Jagex postanowiło właśnie nieco pójść na bazie popularności Valheima i Enshrouded, zrobić swój trójwymiarowy survivalo builder, czyli budujemy sobie tam bazę w podobnym stylu, z podobnymi mechanikami, ale jednak idąc w kierunku uniwersum RuneScape'a. Pytanie, W jaki sposób jest to inne? Po pierwsze, do wielu rzeczy używamy tutaj na przykład magii i run. Cechą charakterystyczną R S A było to, że wydobywaliśmy esencję runiczną, następnie przy ołtarzach zaklinaliśmy kamyczki w runy i je wykorzystywaliśmy dopiero do magii. Nie, w RuneScape'ie magia jako mana nie bierze się sama z dupy i się sama nie regeneruje. Nie, nie, nie. Najpierw runy trzeba było skraftować albo kupić i dopiero potem czary, mary, magia. Tu jest to samo i są to dalej typowo R S-owe czary, jakie tutaj używamy. Możemy na przykład magią rozłupać drzewo na kłody, możemy magii run użyć do teleportów do punktów nawigacyjnych, również runami opłacimy tutaj za czary na przykład masowego zniszczenia rudy surowca, wiecie, boom, cała forma y, surowca po prostu eksploduje, rozpada się na grudki, tak? Więc można tak to zrobić zamiast walić rudę kilofem. Runami płacimy też rzucając czary do ataku, czy jakieś boosty, za pomocą na przykład kostura, więc bierzemy kostur, aktywujemy sobie na przykład runy R, czyli powietrza i atakujemy powietrzem, tak? Ale aktywujemy sobie runy na przykład ognia i atakujemy wtedy tą samą kosturem mm, za pomocą ognia, konkretnego żywiołu. Spotykamy nieco znanych nam postaci z uniwersum R S A, kultowego Wise Old Man również. Wiele przeciwników z tego uniwersum, potworów, zwierząt pochodzi właśnie z tego świata, a także sporo przedmiotów legendarnych, na przykład słynny Abyssal Whip, czyli bicz ze swoją mechaniką i umiejętnością specjalną też tutaj jest. Zaś by zmierzyć się ze smokiem, trzeba mieć oczywiście jakąś tarczę, powiedzmy, na smoka, tak, rodem z R S A. Cały styl mechaniczny RuneScape'a został tutaj przeniesiony, czyli rąbiemy najpierw zwykłe drewno, by potem rąbać dąb i inne. I co ważne, gra oferuje podobny, ale na razie niestety idiotycznie mało rozbudowany za taką cenę system umiejętności. Niestety, Jagex na premierę swojej nowej gry wyciąga trochę fujarę i smaruje wam po twarzy. Brzmi dosadnie? No cóż, za cenę gry A A dostaliśmy tak zbagowany system, że to jest aż bolesne. Powód, przykład, argument. Możemy expić umiejętność, jakiej nie ma w grze. Poważnie. Poważnie, poważnie. Znaleźć już teraz na premierę możemy książki dające doświadczenie w łucznictwie, ale łucznictwa nie ma jeszcze w grze. I mamy na przykład poziom piąty łucznictwa, jakiego nie można użyć. Oczywiście możemy tutaj strzelać z łuku, ale to się nie expi, to jakby nie jest na premierę umiejętnością, to dopiero będzie za jakiś czas. Ale sam pomysł może być czasem przezajebisty, kiedy gra w końcu osiągnie poziom warty swojej ceny premierowej. Głównym skillem jest niestety aktualnie walka, ale ten system umiejętności to spory plus ponad takie gry jak Valheim czy Enshrouded, że czujemy, że coś ekspimy, rąbiemy drewno, nauczymy się z czasem dodatkowych do tego różnych perków, umiejętności, dodatków. Niestety jest to bardzo liniowe, czyli po prostu z góry na dół i czasami te perki to jest tam plus x do czegoś, minus x do czegoś.
Walczymy wręcz, to nauczymy się dodatkowych ciosów, robimy runy, możemy nauczyć się innych dodatków, uczymy się gotować, otrzymujemy tam inne bonusy. Na razie to wszystko jest jeszcze jak za taką cenę niestety bardzo proste, ale może będzie wyglądać dużo lepiej w przyszłości. Naprawdę, jeżeli Jagex wprowadziłby tu dwadzieścia pięć umiejętności z RuneScape'a razem z contentem gry, byłoby naprawdę przezajebiście. Ale niestety te umiejętności i w ogóle ten rozwój cuchnie tym Jagexem trochę. Ta firma słynie od wielu, wielu lat z takich pomysłów, że zróbmy świetny pomysł, jakiego nie rozbudujemy. I tak na przykład magia opiera się o robienie run, ale magia jako skill dopiero będzie po czasie. Wtedy, kiedy gracze będą już naprawdę bardzo wykoksani. Mimo wszystko, jeżeli każdy content, patch będzie dodawać nową umiejętność, będzie to bardzo fajne. A jeżeli ostatecznie Jagex wprowadzi tu na przykład dwadzieścia umiejętności z oryginalnej wizji gry, w jakiś sposób tutaj będzie to naprawdę genialne. I ma to sens, bo Valheim rozwija się jak kupa, no nie oszukujmy się, strasznie wolno. To jest wyśmienita gra, ale rozwija się patologicznie wolno. Enshrouded, no ceny troszeczkę spadły poniżej tych osiemdziesięciu procent pozytywnych. Dlaczego? Hmm. Bo właśnie content patche nie są za bardzo treściwe między innymi, ale przypominam, Enshrouded oceniłem jednak mimo wszystko bardzo pozytywnie. O mechanice walki słów kilka. Jest ciekawa, ale jeszcze nie perfekcyjna, bo mamy staminę, mamy żarcie, jakie ją regeneruje, tak samo zdrowie oraz status bycia w walce. Wtedy działa to troszeczkę inaczej. Moby mają też ciekawe agro. Jak spudłujemy strzałą z łuku, to idą zobaczyć, co tam było, albo potrafią jakby zaalarmować inne moby w okolicy, albo jak strzelamy do jednego, to wiadomo, że wszystkie wokół się na nas rzucą. Bywa, że przylatuje do nas dwóch, trzech przydupasów przeciwników i podział mamy na tiery jakości przedmiotów. Jeden tier wyżej to już bywa sromotny łomot, co jest niestety mocno irytujące. Ja bym to tak troszeczkę bardziej rozciągnął i dał oczywiście więcej kontentu. Ale mimo, że moby mają stagger, czyli po trafieniu potrafią się tam przez chwilę zaciąć, to po kilku ciosach potrafią się odgryźć ciosem, jaki i tak przechodzi. Ale nie fajne jest, że mamy na przykład tylko tiery cztery na tą wersję, tak? Rozwoju w tej wersji premierowej, a kurczaki na tierze pierwszym, ginące dosłownie od kopniaka, i tak stawiają opór i automatycznie nas atakują. Mamy umiejętności specjalne, przeciwnicy też je mają, mamy opcję zablokowania tarczą, czy też ogłuszenia w odpowiednim momencie przeciwnika. Nie jest to bardzo złe, wydaje mi się, że to jest po prostu okej mechanika, ale moby czasami wracają na swoje pozycje, nie regenerując sobie wtedy powoli zdrowia w trakcie powrotu, czyli można to zbagować i zabuzować, a także sama gra swoim zaprojektowaniem lokacji niestety ma problemy. Przeciwnicy czasami wracają na swoją pozycję, mimo że mają otwarty teren, bo po drodze jest jakaś belka. Można nawet bossa zablokować na bagiennym korzeniu drzewa, jaki mu po prostu, wiecie, na wysokości czoła zasłania opcję dotarcia do nas, a my go po prostu robimy pod tą kłodą, pod tą belką, tak? Dlatego to jest sto czterdzieści złotych za tak niestety troszeczkę niedokończoną mechanikę walki. To jest trochę takie tfu w twarz. Nie bardzo źle, ale nie bardzo dobrze. Ale jest trudniej niż w Enshrouded czy Valheim.
Oj, jest, łatwiej jest zginąć. Bosiątka też są, ale niestety dość gąbczaste, jak mówiłem, łatwe do zbagowania. Są też kombosy, kiedy walimy dużo i mocno ciosów, ale na premierę tej gry sto czterdzieści złotych za cztery tiery przedmiotów do walki i też parę legendarek. Prosty system magii, prosty system walki łukiem na premierę, no pozbawiony levelowania, czy jak mówiłem, ta walka łukiem, levelo-, levelowanie i magia to dopiero będzie dodane, to za sto czterdzieści złotych na premierę to jest też troszeczkę żart. Tak samo wydaje mi się, że sam, same questy poboczne czy główne jest tego po prostu bardzo mało. Mechanika budowy jest typowa, podobna do podobnych wcześniej dwóch gier, ale mamy tutaj system wytrzymałości z Valheima, czyli to się może zawalić. I niestety jak system jest ładny oraz świat jest wolny w budowie, czyli wszędzie prawie możemy budować, to przede wszystkim stawianie tak zwanych lodestone'ów, czyli waypointów po świecie do szybkiej podróży kosztuje runy, więc nie jest za darmo, ale jest to na szczęście bardzo tanie i ten system waypointów jest bardzo krytyczny, żeby tutaj trochę polatać, ale z drugiej strony no Jagex jest firmą umysłowo czasami pierdolniętą, bym powiedział, bo w pewnym momencie odblokowujemy sobie skrzynkę, którą możemy postawić w dowolnym miejscu świata i ta skrzynka jest jak Ender Chest z Minecrafta połączona ze sobą, więc to jest niesamowicie O P. No to jest typowy Jagex. Tak samo budowy, tutaj jeżeli chodzi o budowanie po prostu, też to jest taka trochę typowo Jagexowa knaga na twarzy gracza. Za sto czterdzieści złotych nie wiemy, ile zdrowia ma mur i czy jest wytrzymały na możliwy raid. To może będzie dodany w kolejnych wersjach. Nie wiemy też, ile surowca mamy przy sobie, bo mamy pokazany tylko koszt surowca, a nie to, ile mamy tego surowca jeszcze przy sobie. Quality of life, prawda? Nikt tego nie sprawdzał. Nie możemy nadmieniać ścian w tej premierowej wersji, czyli żeby ulepszyć na wyższe tiery ściany, to trzeba je rozebrać. Tym bardziej, jeżeli na tym mamy skrzyneczki z całą masą przedmiotów, to też naprawdę bardzo ciężko się to robi, ale fajny. Fajny jest czar pozwalający na latanie wokół swojej budowy, by móc stawiać tak zwane dachowe konstrukcje, wiecie, i dopiero do nich można dokładać kolejne surowce. Naprawdę ten czar takiego latania wokół nas jakby z trzeciej osoby jest naprawdę fajne. To jest okej, to jest dobry pomysł. Ciekawe jest też to, że mamy sporo elementów wizualnych, chociaż dalej nie tak dużo jak w Enshrouded, to na przykład po odblokowaniu nawet grudki żelaza możemy zrobić sobie taką grudkę żelaza pod chatą jako stylizowany kopiec, wiecie, gdzieś tam na zboczu góry albo coś takiego. Da się ładnie budować, ale za sto czterdzieści złotych to jest troszeczkę za mało. Dwa tiery budów, czy jakby dwa tiery rodzajów przedmiotów na premierę wczesnego dostępu, dużo wizualek, to też jest nieco przykra sprawa. Przyjemnie się buduje, ale za taką cenę to jest zdecydowanie za mało. Dość duży punkt o idiotyzmach w tej grze. W pewnej mierze zastanawiałem się, czy nie pojechać, może wiecie, za hajs z YouTube'a, nie pojechać do studia Jagex. Nie zapytać gościa, jaki wpadł na pomysł, że do ugotowania mięsa potrzebujemy zawsze dwie sztuki jedzenia, a nie jedną, żeby to ugotować. Zapytać, dlaczego tak zrobił. I po prostu lekko symbolicznie niektórych Deweloperów tej gry po prostu tak, wiecie, po chłopięcemu leciutko w potylicę z plaskacza. Po prostu zamyślenie. I mamy jedzenie, ale nie mamy jedzenia, bo to jest o jedną sztukę jedzenia za mało. To jest dziwne, że nie możemy tej jednej sztuki jedzenia po prostu wziąć i ugotować. Tu chodzi o bazowe jedzenie. Czysta woda na przykład to są dwie sztuki do craftingu brudnej wody, więc z sześćdziesięciu brudnej wody mamy trzydzieści czystej wody. No okej, może to gdzieś tam sobie wyparowało, ale czasami działa to dziwnie. R S Dragonwilds jest strasznie zrobiony pod makabryczny grind oraz nieprzyjemne pozyskiwanie surowców. Co to znaczy? Niemal wszystko wymaga od nas nieparzystej liczby, by przetworzyć w jedną sztukę. Ogółem przydałoby się w tym studiu naprawdę serio tak poklepać niektórych symbolicznie koderów tej gry, bo ewidentnie na premierę wczesnego dostępu czuć przepchnięcie takim kolanem. Przykład, powód, argument, dajmy. Mamy Bloodlight um, Swamps, czyli swamp, czyli po prostu bagna, na jakich musimy zaopatrzyć się w ochronę na truciznę. Mamy jedzenie, jakie ma niby tę odporność na truciznę, ale to nie jest to, bo musi to być mikstura odporności, a nie jedzenie. Tam jest wyraźnie podane. Tam jest resistance i immunity jakby, czyli odporność i niewrażliwość. To jest niby nie to samo, ale jednak. Więc gra w wielu miejscach w taki dziwny sposób troszeczkę wprowadza nas w błąd, że jeżeli mamy odporności troszeczkę, to możemy tam niby wejść. Nie, nie możemy. Musimy mieć jakby niewrażliwość. Mechanika, w jakiej zaprojektowano gierkę, jest miejscami makabrycznie irytująca. Przykład, powód, argument znowu. Moby często waląc z łuku mają auto-aima na nas. Czyli pocisk, strzała, potrafi zrobić łuk nawet o trzydzieści stopni i tak nas trafi. Kolejna sprawa to agromobów. Mamy niby system skradania z łuku i tak dalej, ale to nie działa za bardzo w tej wersji premierowej, czyli bywa, że moby dostają agro na koszmarnie dużej odległości, kiedy walczymy z innymi mobami, a bywa, że jak już em, robimy jednego moba, to dostajemy śmiertelną strzałę w plecy z jakiegoś moba, który dostał nagle agro, dlatego że strzelamy z łuku, a ten usłyszał ten łuk dwieście metrów dalej. RuneScape Dragonwilds wymaga bardzo dużo pracy nad ogólną swoją mechaniką, czyli przykład. W innych podobnych produkcjach, Valheim czy Enshrouded, jedzenie miało różne staty. Tylko tutaj na premierę takie masakrycznie najlepsze jedzenie dopiero ma jakieś statystyki, wpływ na postać, pozostałe wymagają dodania jakichś mniejszych efektów, to oczywiście może być poprawione. Bywa, że grzybki, zwykłe, najzwyklejsze grzybki podstawowe, dają już nam ten, jak mówiłem, troszeczkę bonus do wytrzymałości tej trucizny, nieodporność, nie, niewrażliwość, taki troszeczkę bonusik do wytrzymałości, ale już mieszanki jedzenia, na przykład dwóch, je-, dwóch rodzajów mięsa, nie dają nic. Dopiero mieszanki czterech składników przy dużej kuchni coś dają. Kto nie potrafi robić dobrego kompasu albo dobrej mapy, na jakiej automatycznie pojawia się na przykład nasza chata albo lodestone na kompasie, żeby było łatwiej dotrzeć, to robi Jagex. Kto robi grę, w jakiej nie da się przeskoczyć na pięciocentymetrowy murek albo wspinać się na coś i trzeba użyć skilla wymagającego całej animacji, żeby w ogóle podskoczyć, robi to Jagex. Kto potrafi zbrikować save'a Graczowi, bo jesteśmy w jaskini po śmierci, tam mamy na przykład Lodestone'a, no ale jaskinia jest zarośnięta, nie mamy akurat przy sobie siekiery, by się przez to przerąbać i jeszcze do tego na przykład skończyły nam się ostatnie runy i nie mamy jak wrócić z tego Lodestone'a. Kto robi takie rzeczy? Jagex. Kto robi sporo itemów w swojej grze, jakie stakują się po jedną sztukę, a możemy z rudy surowca wydobyć takich sześć? Jagex. Kto robi wielki interfejs na środku ekranu, jak wchodzimy do lokacji, bum, wszedłeś do lokacji i zasłania to cały ekran? Jagex. Kto robi bossy, jakie można glitchować? Jagex. Kto robi grę, w jakiej spędzamy sporo czasu, by znaleźć surowce na tę miksturę niewrażliwości, na truciznę, by odzyskać swoje zwłoki z zatrutego regionu? Jagex. W Enshrouded też mieliśmy to spaczenie, prawda? Ale tam można było przynajmniej wbiec na jakiś czas w to spaczenie i wytrzymać. Albo wejść na jakąś, wiecie, na jakiś podest nad tą łunę tego spaczenia i tam sobie odsapnąć. Tutaj się tak nie da. Tutaj bez potki ani rusz. A jak nie mamy potek, to kilkadziesiąt minut, no może kilkanaście, szukamy tych składników na tą potkę, najczęściej w samych gaciach, żeby polecieć po te nasze zwłoki do tego skażonego regionu. Więc no, bywa to troszeczkę dziwnie, nie? Niestety. To jest też e, irytujące, kiedy trzeba robić bardzo dużo treści rzeczy, żeby sobie na przykład odzyskać zwłoki. No ale cóż, mamy też taką sytuację, że na przykład wracamy do bazy, bo zginęliśmy, prawda? Pojawiamy się w naszej bazie dosłownie w samych gaciach i akurat mamy w tym momencie raid na naszą bazę, bo też są rajdy i mamy jeszcze to połączone ze smokiem, który zesrywa się na naszą bazę z paczeniem, kwasem i tak dalej, bo taka mechanika też jest. Ona nie ma żadnego sensu, to jest niepotrzebna, wkurzająca mechanika, no ale jest. Finalnie. Największą zaletą jest umieszczenie pomysłów i mechanik uniwersum z R S-a właśnie w tej grze i nadzieja na to, że jeżeli Jagex nie spocznie na laurach po sprzedaniu tych tam masy kopii, to może rozwinie się do majestatycznego poziomu ta gra, ale największą wadą jest stosunek ceny do jakości, do treści na premierę wczesnego dostępu. To jest jakieś zaledwie niecałe dwa dni grania, przez co cały dzień no, można przerżnąć większość gry, tak? Za sto czterdzieści złotych. Myślę, że dwadzieścia godzin w tej grze i przerżniemy cały ten tytuł. Powiem szczerze, że no, nawet jeżeli powstałby RuneScape cztery, czyli nowy M M O R P G bazowane na tych samych mechanikach, ale na dzisiejszej technologii, na pełnym trzy D, to nawet za pięć stów bym ten tytuł brał za wczesny dostęp, nawet jakby był negatywnie oceniany, ja bym się bawił dobrze, bo po prostu uwielbiam te mechaniki runescape'owe. Tutaj mamy jednak taki survival z budowaniem. Spędziłem tutaj z miejsca całą nockę, bo takie gry Valheim, Enshroudowe, podobne po prostu są fajne, w to się fajnie gra z miejsca, no i mimo wszystko to ma, wiecie, bardzo dużą popularność na dzień dobry, tak? Od razu są popularne takie gry. Z racji, że spędziłem w resie ponad dwadzieścia lat z przerwami, to musiałem spróbować i bawiłem się ogólnie dobrze. Niestety z pięć razy zrobiłem taki Alt F cztery, by odpocząć sobie na godzinkę, dwie czy trzy. Jaki był tego powód? Gra nie jest trudna, co ma taki durny system walki połączony z dziwnym agro przeciwników. Walczymy z dwoma, trzema, trosze, troszeczkę ciężko, a tu nagle gdzieś tam strzała z dupy, dosłownie wiecie, z tyłu, w plecy, zgon. Dlatego, że jakiś mobek dostał agro gdzieś tam daleko. Albo my chcemy na przykład porobić jakiegoś przeciwnika, ale w tym momencie musimy się na przykład odturlać i spadamy nagle gdzieś tam w przepaść, bo kamera jest troszeczkę za blisko postaci. Mimo wszystko pomysł na przedmioty, świat, powiązania z uniwersum RuneScape'a, to jest wszystko bardzo fajne. Jeżeli te powiązania będą szybko oraz rozbudowanie robione, to będzie to naprawdę świetna gra, tylko Jagex musi cały czas dodawać nowy content rodem z R S-a. Ale na razie zostawiam miniaturkę pół na pół, leciutko zieloną, bo to jest naprawdę dobra gra, i żółtą. Zieloną, bo oceniam ten tytuł przez pryzmat bycia fanem R S-a pozytywnie, a także pod względem jako takiego survivalu budowania nie jest to bardzo złe. Jak ktoś bez problemu może wydać oczywiście mocno zawyżoną w naszym regionie cenę, okej, bierz, albo jeżeli jesteś fanem R S-a, okej, bierz, ale żółtą zostawię w połowie, czyli ocenę negatywną, również na razie na Steamie, bo koderów z Jagexa trzeba za włosy przycisnąć do monitora i pokazać im palcem po prostu każdą tą malutką quality of life mechanikę w grze, która powoduje ogromną frustrację. Jak ja chciałem przebudować swoją chatę na przykład, no to musiałem rozwalić wszystko, pozbierać skrzynki, zabrało mi to chyba za cztery godziny, żeby to wszystko przebudować. Oczywiście mogłem zbudować sobie drugą chatę, nie ma problemu, ale gdyby ktoś wpadł na Quality of Life i pozwolił ulepszać obiekty o kolejny tier, no właśnie, ale tego nie zrobiono za sto czterdzieści złotych. Gra może być prosta, zarączkowa, łatwa, ale ta gra ma po prostu inny stopień trudności, kiedy mamy ekwipunek na trzecim tierze, a moby na trzecim tierze i walka na przykład z jednym jest okej, łatwa. Z dwoma jest już troszeczkę wymagająca, z trzema najczęściej zostaniemy porobieni. I jeszcze uwaga na te agro mobów, nagle zgon, gdzieś tam strzała z dupy. Świat jest dość klaustrofobiczny, czyli troszeczkę mały, wiecie, te przejścia są małe i wypełniony skarpami, z których można się łatwo zabić i można się przeturlać w przepaść. Niestety to, eh, jak dobry jest Enshrouded i jest tańsze, sprawia, że jednak Enshrouded lepiej jest kupić niż ten tytuł i po prostu poczekać sobie na to wyjście z wczesnego dostępu, które ma nastąpić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Nie podoba mi się bardzo też obowiązek Epic Games do grania w sieci, mimo że gra jest na Steamie, no bo to jest Unreal. Nie podoba mi się określenie sezonowe wydarzenia. W grze bazowanej głównie na singlu ma się to rozwijać też za pomocą sezonów jakby i D L C. Troszeczkę mi się to nie podoba. Nie jest to sezon bug, co bardziej takie niby mają być sezo-, sezonowe aktualizacje. Niedługo ma pojawić się ponoć trzy skille nowe, czyli magia, łucznictwo i farming, co nie jest złym pomysłem, tylko na co mi farming, jeżeli system jedzenia wymaga przebudowy i dodania do niego efektów. Mam nadzieję, że to będzie. Mamy dostać też nowy region z duchami, szkieletami, nieumarłymi ogrami. Mamy dostać małe smoki jako przeciwników, okej, fajne, a także elementy obronne naszej osady, bo tak, tutaj bywają czasami rajdy, dlatego ja polecam zbudować sobie osadę w tym pierwszym poziomie, e, świata, nowe wolty aka podziemia oraz nowe poziomy umiejętności. Okej, to może być dobre, ale na razie nie jest to warte takiej ceny, tym bardziej, że potem Jagex, jak mówiłem, planuje nas dupczyć poprzez cięcie treści na jakieś sezonowe D L C kontentowe. Niestety na razie ze względu na typowe Jagexowe mechaniki oparte o nieprzemyślenie, brak quality of life, troszeczkę takie gnębienie graczy swoim durnizmem, połączone z nie aż tak dużym contentem, no ale za to świetnym klimatem R S A, ocenić to mogę dwojako. Miniaturka leciutko zielona za samą grę, ale półżółta za możliwość zbrikowania sobie gry save'a, za już planowane D L C z treścią i za wkurzającą tą białą grafikę i za niektóre rozwiązania mechaniczne. Na koniec klasyczne podziękowania tym, co wspierają ten kanał płatną subskrypcją, bo takie gry jak ta, mamy niemal najdroższą cenę na Steamie, sto czterdzieści złotych niecałe, to kupuję właśnie z waszego wsparcia. Jest was prawie pięćdziesiąt osób i może sobie ten tytuł odpalimy na live, pogadamy. Poza tym jest sporo innych gier, Tempest Rising planuję między innymi, bo jestem wielkim fanem Command and Conquer, czy też byłem. No i idą święta. Po świętach mam troszeczkę bardziej dynamiczny tydzień, <laughs> dość hardkorowy, ale będą kolejne indyczki. No i cóż, tyle.